Cześć, witam serdecznie, ja jestem XenaF13 i bardzo dziękuję wam za tak pozytywny odzew ostatniego odcinka z Mafii edycji ostatecznej. Nie wrzucałem przez 3 dni z uwagi na to, no słychać zresztą, że jestem jednak trochę podziębiony, więc na tym odcinku mam nadzieję, że już będzie troszkę lepiej, że jednak nie będę aż tak chlipał nosem, bo przez nos mówię cały czas. I tyle, co mogę więcej powiedzieć. Szczerze nawet nie pamiętam, na czym w ostatnim odcinku skończyliśmy. Bo jednak no, wrzuciłem wam to 3 dni temu, jak dobrze, czy 4. Natomiast grałem w to jakieś takie, no, 5 dni temu. Więc ciężko stwierdzić, nie? Przechodzimy w takim razie wprost od razu do mafii. W ogóle to nie jest sponsoring, żeby kurwa nie było. Ja tam po prostu pracuję. I nie jestem już kurierem, więc kalma. Kalma, kalma. Kampania wyborcza. To chyba już pamiętam, czy skończyliśmy. Trzeba było odjebać na statku tego gubernatora, czy kogo tam mieliśmy odjebać. <coughs> Fakt faktem mieliśmy go odjebać, no, że jak to w mafii, tak? Porozmawiaj z Winim. No dobra, to idziemy z babcią do Winiego. A, dobra, już mniej więcej pamiętam. Mamy generalną wojnę z Morellem. Już wszystko się wydało, zabiliśmy mu brata. Więc tam, no, chłop się wkurwił pewnie, nie?
Hey, Tommy.
Boss said you got something for me.
I got a shipment in from a guy at Fort Stanmore. Now, Salieri wants this to run like clockwork, so no heat till the guy's head bursts. I hit little Tony, stash one of these where you need it.
So, up high in the old prison?
Yeah. Family's got a lot of history in that place. Hoods who live there now ain't so classy, so watch yourself. Little Tony locked the rifle up tight in a room with a view, up on the top floor.
Sick of that politician shit in the papers, Tommy. We own this town now. Right between the eyes, huh?
Prosto między oczy. I spróbujemy tak zrobić, widzowie.
Find a way inside and make for the guard tower.
Spróbujemy strzelić mu prosto między oczy.
Top deck is locked. That's what the key's for.
Weźmiemy sobie dodatkową jakąś broń na przykład. A nie kieszonkowy, ty. A mamy, dobra. Mamy to, ale przy okazji weźmiemy też strzelbunię. Tak na zaś. Weźmiemy też strzelbunię. Nie pamiętam dokładnie, jak tam z tym questem się ogrywało tego questu do końca. Wini, masz coś dla nas. Amłona.
Good luck with whoever the doorstep you're gonna piss on today, Tom.
Amłona Discar. Chuj, że jest pomarańczowy. Przód napędowy.
Behringer's Department Store has been serving the people of Lost Heaven for more than 65 years.
On ma przód napęd, widzowie.
We care for this city and for each and every customer that comes through our door.
Już zaczęli powoli już odchodzić od tyłu napędów.
We want the best for them and their families, and that's why this message is a little different. In recent years, our city has fallen prey to criminal elements, and only one man has shown that he has the strength and moral fortitude required to once again allow the people to walk the streets without fear, with hope in their hearts.
Tutaj wam to przyspieszę, nie będę was zanudzał jazdą na miejsce.
That man is Hank Turnbull. Mr. Turnbull stepped away from political life after 20 years as congressman of the 27th District. The appalling situation our state finds itself in has compelled him to step into the breach once more, and we could have no finer champion in the governor than Hank Turnbull. His experience to bear on the criminals that made our streets their playground. Proving that the battlefield that is the 27th Congressional District, Mr. Turnbull will be tough on crime and tough on the systemic corruption that plagues our state. We are lucky in the to have such a warrior against crime stepping back on the field in our time of need. He receives the full backing and endorsement of the Behringer family and Behringer's Department Store.
No i to tutaj myślę, że wystarczy na przyspieszenia.
Behringer's Department Store and Hank Turnbull, leading the way for a brighter future.
Bo dojeżdżamy do starego więzienia.
Vote.
No co, no wchodzimy. No. Bezdomni sobie to miejsce zajęli. Tutaj nie bez powodu można wejść, coś czuję. A, bo to można było wejść na kilka dobrych sposobów. Okej.
Come over. You with Tony?
Yeah.
Your friend said you wanted the guard tower. Paid me to mark the way with this sign. Folks go through the sewer. Only way in. Then just keep heading up.
Straszne.
Hey, you down there! We ain't going nowhere! Turn around!
No, bo on myśli, że my jesteśmy z tego. Z urzędu, żeby ich po prostu pogonić.
A oni się stąd ruszać nie chcą.
Someone's coming through.
No.
Well, you ain't one of us. You're not welcome here. I'm warning you, mister.
Gerara, herek, typie. Będziesz się sapał tam. Z tą pompką w ręku. Trochę sceneria jak ten.
Why can't you people just leave us be?
Jak z ósmej mili, jak dobrze pamiętam. Czy zielonej mili to było? Myślałem, że on rąk nie ma w ogóle, nie?
This is our home. Why can't you people understand that?
No pierdu, pierdu. No oni nie rozumieją, że ja tutaj jestem po to.
That you, cop? You're locked up tight, not getting in. Someone's coming through.
Oni nas tutaj nie chcą, więc... Zakład karny Lost Heaven, Central Island. Procedura wejść, wyjść. Należy poprosić o dowód. Dopilnować, by inni strażnicy byli obecni. Należy pociągnąć za dźwignię, by otworzyć, by zostały natychmiast ponownie zamknięte. No my zamykać nie będziemy, bo jednak chciałbym stąd później wyjść. Can I help you? No.
Moonshine.
Ewidentnie nie chcę.
Lost or need a little help?
You know the guard tower?
It's up through the main cell block. Gate's locked most of the time. Keep the feds out.
Thanks.
Be careful in here, stranger. We're protective of our own.
Spoko. Mamy tego. Jak on się będzie nazywał? Negocjatora mam ze sobą. To jest negocjator.
You see my son? Can't find him. I woke up and he was gone. David?
Dobry wieczór. Ja tylko na chwilkę. I come here to shoot somebody. A ty, Menelu, stój, jak stoisz. To ktoś będzie bardzo mało przyjazny z tego, co widzę na mapie.
No. Come get it. Get it. Just me and you.
Tup, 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 tup. Już? Pobiegałeś? Gra się sfrizowała. On cały czas biegnie. Idź za znakiem bezdomnego. Ale ciekawe, dlaczego to zostało tak po prostu pozostawione sobie? Tak o.
I thought there'd be more of you to evict us.
Po prostu tak. Jest, bo jest, więc w sumie zostawimy. Bez w ogóle ochrony jakiejś czy coś. Ciekawe to jest. Pigeon. Ulala, mamale. Ideolo. Hello, Mr. President. It's time to die.
Report of gunfire at the Turnbull Turnbull is down. The shot came from the old prison.
Na pewno przeżył, 100%. 4 piętra wyżej, nie? Jeszcze na plecy pierdolną.
Shit. How long have I been out?
Wystarczająco, chłopie. Wystarczająco długo byś nie przeżył. No i na szczęście mamy pompunię. Naszą wesołą. Rułą. Can I get out of here? O, tędy mogę wyjść. Krzesło elektryczne i ten miś po środku, nie? Sala do tych najgorszych kar. Niestety.
The shot came from up here! Chief said he was declared dead at the scene.
I tak, widzowie, nie wiem, czy uda mi się to zrobić po cichutku. Fajnie by było. No ale czy się uda? Hehehe. I po chłopie. Nic nie widział. Ciemny, ślepy jest.
Dobra, na pewno apteka. Czyli po cichu się nie da. Po cichu tego nie zrobimy. Będziemy się musieli strzelać.
Detain everyone you see.
The police! It's the police!
We'll only come back, you bastards!
Człowiek.
Hide! They come for us!
Do strzelbunia i ja muszę się upewnić ten. <coughs> Przepraszam was, widzowie, bardzo postaram się to jakoś wygłuszyć. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Bo niestety dalej dycham troszkę i
Give up! You're surrounded! You can't escape! Every cop in the city is outside! Turnbull was a good man! Hear that? Good man!
trochę tak na wariata pobiegliśmy. Musimy zrobić aptekę, no właśnie.
Taking you down!
Co mnie kurwo straszysz, ty? Leci ich więcej, patrz to widzowie, kurwa.
Officers on Central Island, suspect has been lost. Keep patrolling. All cars, all officers, please converge. Help needed.
Get to his side!
All officers, roadblock is in position. He's in a car. Get him before this goes any further.
I ucieczka, widzowie. Jeszcze policyjnym wozem spierdzielamy.
Officers on Central Island, suspect has been lost. Keep patrolling. We got him. Officers report they're closing in.
Ile ich mnie goni w ogóle, co jest grane? Jak ja mam uciec przed nim?
All officers, roadblock is in position.
To jest nierealne. Fura mi płonie w ogóle, ty.
Cars reported him at North Park.
Ja nie wiem, jak mam ich zgubić, jak mam być szczery, nie? Tym bardziej o tym, który ledwo jedzie. Mankament.
Officers reporting he's now in Holbrook.
Officers in Holbrook, we've lost sight of them. Stay on patrol. All officers, search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrols.
Jedź do domu. Łatwo powiedzieć, jedź do domu. No. Ważne, że udało się zgubić policję. Teraz trzeba buchnąć samochód tak, żeby ta policja mnie znowu nie goniła. No jak daleko mamy do... No kawałek mamy. Żeby tam pojechać. No w ogóle do domu, do Sary mamy wrócić. Wyczuwam, że tam będzie dym. Bez przypału, wytryszkiem elegancko, ciężaróweczkę. Mam nadzieję, że jakaś kolka na kipie. Dobra, widzowie, czekam na jedzonko. Zamówiłem sobie jedzonko i jedzonka jeszcze nie ma. A jestem głodny. Dzisiaj wyjątkowo nie chciało mi się nic gotować. Swoją drogą muszę pójść do sklepu, żeby sobie coś kupić, bo lodówki jest pusto. Wczoraj mi się udało tyle, co trochę chacie ogarnąć. No i zobaczymy w końcu, gdzie to mi mieszka. Bo tutaj taka ładna okolica. Przyjemna taka. Nie no. Tommy. Jaka hawira, Tom.
Jak nic da mu po twarzy. Daję se rękę uciąć, że mu przyjebie w papę.
Did you hear about this Turnbull?
Heard he was crooked as the day is long.
Says in the paper he's going to be remembered for fighting to pass the 19th Amendment. Put his whole career on the line for it.
Which one was that again?
Woman's suffrage, you idiot. He gave me the right to vote, Tom. Gave it to his wife and 6 daughters, too.
Szóstka dzieci.
Guess nobody's just one thing, are they?
Jesus Christ.
Guess not. I gotta go to work.
Co chłop, nie?
Tom, don't do nothing you don't want to be remembered for, you hear me?
Probably too late for that.
O Boże, jeszcze muszę zdjąć kołdrę z prania. Z prania, Boże, z wieszaka, bo wywiesiłem, żeby sobie powietrzało. No i co, widzowie? Trochę dymu tu było, może trochę mało z wami rozmawiałem podczas tego odcinka. Ale jak słyszycie, no mój głos nie jest w najlepszej formie. Tak samo no wiem, że mogę być, no mogę średnio brzmieć przez to, że mówię przez nos. Tutaj byśmy zakończyli ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało, że pomimo tego, że bardzo mało mówiłem oczywiście, tak? I mam nadzieję, że faktycznie ze mną zostaniecie, że dalej będziecie chcieli oglądać Mafię, że to wam się faktycznie podoba. I już teraz zachęcam jednak, żeby dać info w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu następne, bo jakby nie patrzeć, no chciałem się zmieścić z Mafią w 15-16 odcinkach, to będzie już 12 odcinek Mafii. Jak się nie zmieszczę, to trudno, wiadomo, no, będzie więcej, dla was lepiej. Natomiast chcę wiedzieć, co dalej byście chcieli w moim wykonaniu zobaczyć. Ja mam tam jakieś swoje pewne, wiadomo, pomysły, co bym mógł ograć dla was i tak dalej. Natomiast z chęcią też poczytam w komentarzach, co wy byście zobaczyli, tak? Chyba że jest wam to obojętne, to też chciałbym to przeczytać, że obojętne, co dla was nagram i tak z miłą chęcią obejrzycie. Z mojej strony to tyle. Zachęcam do zostawienia lajka, subskrypcji, jeżeli ktoś jeszcze subskrypcji nie zostawił, dzwoneczka, żeby wiedzieć, że coś wrzuciłem, tym bardziej, że robię to stosunkowo nieregularnie. No i przede wszystkim, tak jak powiedziałem, komentarza, tak? Ja jestem XenaF13. Trzymajcie się. Cześć.